Cześć, witajcie, Wojciech Krzyżyk, gościu z Haczykowa. Dostałem od jednego z widzów pytanie, czy skoro tak rzadko łowię na łodzi, czy łowiąc z brzegu łowię także na jerki? Oczywiście, że tak i dzisiaj na taką jerkową wyprawę zabrałem ze sklepowej półki jerki marki Robinson Sniper. 10 cm tonące jerki o masie niespełna 50 gramów na moje łowiska będą w sam raz. Bardziej na pewno lubię takie piesze wędrówki, stąd też była potrzeba, żeby te wszystkie rzeczy, które z łodzi robi się wygodniej, się ich po prostu nauczyć. Czy jest jakaś jedna skuteczna technika? Oczywiście, że nie. Czasem naprawdę te ryby reagują bardzo dobrze na stopie, czasem na takim gwałtownym przyspieszeniu, czasem na takim jednostajnym prowadzeniu. Jest jakaś... A, spadła. O! Super, pod samymi nogami. Brzydko dostał. No już, już, już ci pomożemy, kolego. Już. No i poszła sobie rybka. Link do tych jerków podsyłam wam w komentarzu, bo moim zdaniem naprawdę warto je mieć, jeśli lubimy jerkować.